To, że dzięki termomodernizacji można zaoszczędzić energię, to jest to oczywiste, ale powiedzmy bardziej konkretnie. Jakie to mogą być oszczędności w przypadku wymiany czy modernizacji systemu ogrzewania, wentylacji czy wymiany stolarki otworowej? I poproszę pana Pawła, reprezentującego firmę Schüco Polska, o odpowiedź na to pytanie.
Szanowni Państwo, tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że to wszystko zależy od parametrów termicznych stolarki już wymienianej, czyli tej mniej energooszczędnej albo w ogóle nieenergooszczędnej. I zakładając, że są to okna, które były stosowane przy montażu do roku 2013, miały parametr na poziomie 1,8 W na metr kwadrat razy Kelvin, to można generalnie bez specjalnej matematyki sądzić, że ta inwestycja się zwróci bardzo szybko. Natomiast zwróci się jeszcze szybciej, jeśli skorzystamy ze specjalnych programów dofinansowania do wymiany, do termomodernizacji okien. I tutaj jakby chciałem jeszcze powiedzieć, że taką tendencją bardzo często spotykaną, i tu też z doświadczenia mówię, nasi klienci wymieniają coraz częściej okna o jeszcze lepszych parametrach, czyli po prostu chcą wycisnąć z tego okna jak najniższy współczynnik, który pozwala im tej energii jak najwięcej zaoszczędzić. Idealnym takim systemem jest nasz Schüco Living, który ma parametry głębokości na poziomie 82 mm, który idealnie też pasuje do tak zwanego ciepłego montażu przy wymianie tej stolarki.
Dziękuję bardzo. A na jakie konkrety, na jakie konkretne oszczędności możemy liczyć, inwestując w efektywny system wentylacji czy też rekuperacji, panie Mikołaju?
Myślę, że pan Paweł jako ekspert dobrze zaczął. Powiedział, że ja na pytanie wprost, ile można na tym zaoszczędzić, no to odpowiedział, że to zależy i rzeczywiście tak jest. My możemy mówić w przypadku rekuperatorów w firmie Vents o tym, że one mają wysoką sprawność i rzeczywiście rekuperacja tego typu może odzyskać aż do 90% energii z wywiewanego powietrza. Więc to jest bardzo wysoko sprawne urządzenie, które daje nam realne oszczędności, jeżeli chodzi o utrzymanie budynku. Ale żeby powiedzieć bardziej szczegółowo, no to przyjmijmy do takich kalkulacji budynek o powierzchni 120 m2 z poddaszem użytkowym. Wiemy, że przez wentylację grawitacyjną możemy stracić 30-40% energii wraz z tym powietrzem, które ucieka z pomieszczeń już wstępnie ogrzanych. Dlatego dla takiego budynku, jeżeli przyjmiemy, że zapotrzebowanie na energię jest około 15 tysięcy KWh na rok i przyjmiemy, że wysokosprawny system rekuperacji odzyska 90% energii, możemy wyliczyć, że ta oszczędność to będzie około 4800 czy nawet ponad 5000 kWh, co daje realne oszczędności w kosztach utrzymania 30, a nawet 40%.
Świetnie. A proszę powiedzieć, Panie Kamilu, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o zmianę, o inwestycje po prostu w nowoczesny system ogrzewania?
Posłużę się przykładem właśnie wspomnianego budynku o powierzchni 120 m2. Zakładam, że już jest tam założona rekuperacja, a więc mówimy o zapotrzebowaniu rocznym około 9,5 tysiąca kWh. Jest to budynek, do którego idealnie wpasuje się pompa Magis Hercules Promini 6 EH, która dla wyobraźni możemy posłużyć się pompą ciepła, która będzie współpracowała z instalacją grzejnikową w tym budynku. To możemy liczyć na roczne zużycie energii przez pompę ciepła na poziomie 3200 kWh. Gdybyśmy w tym samym budynku zastosowali instalację podłogową, możemy zejść nawet do blisko 30% na zużyciu energii przez pompę ciepła i będzie to około 2,5 tysiąca kWh. Gdybyśmy w tym samym budynku zamontowali kocioł węglowy, to roczne zużycie węgla oscylowałoby od 2 do nawet ponad 3 ton węgla, w zależności od sprawności samego kotła węglowego. Więc oszczędności poprzez zamontowanie dobrej stolarki okiennej, sprawnego systemu wentylacji i sprawnej pompy ciepła mogą realnie wpłynąć na wysokie oszczędności i koszty ogrzewania takiego budynku.
Podsumowując wypowiedzi panów, termomodernizacja to czysty zysk.